Dzień dobry! <coughs> Siemano wszystkim! Witam serdecznie w moim pierwszym i ostatnim chyba e, Christmas vlogu. Właśnie wstałam e, i postanowiłam, że zrobię dzisiaj dla was vlog, dlatego że nigdy nie robię vlogów, a dzisiaj idę do Winter Wonderland. To jest takie jakby wielkie, taki, wielkie takie stragany w, e, w Hyde Parku, wydaje mi się, e, jeżeli dobrze mówię. I to są takie wielkie świąteczne stragany i tam możecie pójść na kolejki świąteczne, pójść na... E, co jeszcze? Co jeszcze to możecie zrobić? Wypić sobie piwo świąteczne, jeżeli macie osiemnaście lat oczywiście. Zjeść sobie świąteczne, e, nie wiem, e, naleśniki, wszystko, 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 wszystko. Więc postanowiłam, że zabiorę was tam. Będziecie mi towarzyszyły podczas tego e, niesamowitego dnia. I zaraz wam pokażę w ogóle, jak mój pokój wygląda po tygodniu niesprzątania, bo naprawdę nie mam na to czasu. Proszę na to spojrzeć. Czy jeżeli, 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 nie, naprawdę, ja nie powinnam tego pokazywać, ale popatrzcie na to. Jeżeli ktoś się ze mną utożsamia i ktoś ma taki sam syf w pokoju, to naprawdę i, i rozumiem was, jest, jest ciężko, jest ciężko to posprzątać. E, wczoraj w ogóle em, jestem sobie w pokoju, wszystko jest spoko, siedzę sobie na łóżku, em, po prostu sobie chilluję, że tak powiem. I nagle widzę wielkiego pająka na suficie. I co ja robię? Oczywiście poszłam do mojego em, współlokatora i poprosiłam go, żeby zabił tego pająka, ale on jest jakiś pro pająki, czy coś w tym stylu i wziął go po prostu na kartkę papieru i ten pająk spadł z tej kartki papieru i spadł gdzieś na podłogę i nie wiem gdzie. I on jest w tym bałagan również wynika z tego, że ja próbowałam znaleźć tego pająka wczoraj. I ja do dzisiaj nie wiem, gdzie jest ten pająk i ja mam teraz takie po prostu paranoje, leżąc sobie na łóżku i coś mnie swędzi, od razu myślę, że to jest ten pająk chodzący pod moją koszulką. Także jest ciężko również z tego powodu. Chciałam wam pokazać ogólnie mój lakier ukochany teraz, którego używam cały czas, to jest e, Inglot e, O dwa M, nie wiem, czy tak się to czyta. Wiecie, że... Pff, nie wiem, nie wiem. E, I to jest numer jeden sześć sześć jeden. Jest niesamowity, jest przepiękny i świetnie się nim, e, tym pędzelkiem nakłada ten lakier, także jeżeli jesteście jedną z tych osób, która ma problem z nakładaniem, tak jakby aplikacją e, lakierów i nie wychodzi wam to za bardzo, to tym lakierem naprawdę uważam, że każdemu wyjdzie, więc polecam. I ogólnie e, zaczęłam się zastanawiać nad tym, e, czemu ja nagrywam tego vloga wstając rano i siedząc w futrze w pokoju. Ale ja jestem osobą, która praktycznie cały czas nosi kurtkę w domu i buty, co jest bardzo dziwne, wiem. I właściwie jestem do tego tak przyzwyczajona, że nie zdałam sobie z tego sprawy, kiedy zaczęłam nagrywać. Właśnie ruszam e, odebrać Julkę z Z przystanku autobusowego, bo chciałam być miła i po prostu ją odebrać z przystanku autobusowego. Autobusowego. Tak. Więc idziemy odebrać Julię. Odebrałam już Julię. Jest... Była mega szczęśliwa. Wcale nie. Um, tam idzie z tyłu, tak włosy sobie poprawia. Modelka, hehe. Um, idziemy do mnie na chatę. E, I potem zobaczymy, czy będziemy robić coś ciekawego, czy idziemy od razu do tego Winter Wonderland. Idziemy z Julką już na Winter Wonderland. Nie wiem, ile jeszcze razy powiem to, ale chyba już to jest dwudziesty raz, kiedy ja mówię Winter Wonderland. Więc jesteśmy gotowe, wyprostowałam włosy. Patrzcie na to. Mm. Mm. Więc zobaczymy, co tam będzie. Ja, ja jestem e, gotowa na jakąś kolejkę.
No jakoś straszne.
Albo tak, ja raz byłam e, rok temu, czy dwa lata temu na takiej kolejce, że tak jakby są siedzonka i jeszcze ciebie kręci koleś tam dodatkowo.
Mhm, to jest moje ulubione.
Tak, tylko że ja psychicznie nie mogłam tego wytrzymać, bo moja koleżanka, ona wbiła mi paznokcie całą tą kolejkę i myślałam, że umrę tam. Jesteśmy już tutaj. Miałyśmy przeszukiwane torby, co było bardzo dziwne, ale okej. I jesteśmy już na tych pięknych straganach. Popatrzcie na to. To tutaj jest kraina lodu. Idziemy na tą kolejkę. Julka stara się mnie przekonać, bo jestem troszeczkę sceptycznie nastawiona, nie wiem czemu. E, ja mam takie jazdy, albo się wcale nie boję, idę na wszystko, albo mam jazdy i w ogóle nie chcę na nic iść i się strasznie stresuję, ale tym razem powiedziałam sobie, że idę, więc... Aaa! Boję się! Idziemy już, mamy bilety. Mam bilet! A w ogóle ja się tutaj tak stresuję, a to idą za mnie takie, za mną takie maluszki, takie małe dzieci. Więc to chyba nie jest aż tak straszne.
Nie! Dlaczego? Nie, ja zamykam oczy! The hell? Ja nie mogę. Oh my god. Ej, mam nadzieję, że to... Ej, nie! O ja... Dobra, jest okej, jest okej, jest okej. Jest! Oh my god. Dobra. Nie wiem co, nie wiem co się nagrało, ale ja się dalej trzęsę. E, zobaczymy swoje zdjęcia. Czekaj.
Dwójka tych chłopców, których możecie właśnie zaobserwować na tym filmiku, to jest ta sama dwójka chłopców, którzy śmiali się ze mnie podczas e, jazdy tą kolejką i którzy stracili kompletnie do mnie szacunek po tej przejażdżce. Przepraszam za to, naprawdę.
I'm like this. Let me see. I'm sorry. <laughs> Jak takie dwa stare dziady, co poszły na kolej. Ale tu fajnie. Ale, ale tutaj są same parówki, których ja nie jem.
Piwo.
Piwo. Ale bym zjadła coś słodkiego albo takiego fryty, frytasy dobre. Co ty chcesz zrobić? Chcesz sobie tam usiąść?
Chodźmy.
Dobra.
Chodźmy, zobaczymy co jest.
Tutaj są, tu jest spoko. Tylko to jest pojedynczo. W ogóle.
Idziemy.
I don't wanna wait in vain for your love. Oh, know that you look so fine. Girl, I wanna make you mine.
A tu w ogóle są miejsca, gdzie możecie wsiąść sobie na karuzelę i pić piwo, bo to jest bar. To jest bar karuzela. Ja tego nie rozumiem. Ale okej. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Mm. Jem. Jem pizzę. Idziemy na kolejną kolejkę. Już się nie boję. Woohoo! To jest ta kolejka. Wow. Się wysiadłam, ludzie, to było straszne. To była masakra. E, to było tak wysoko i tak szybko, że miałeś wrażenie, że po prostu urywa ci serce. Że twoje serce jakby staje i nie możesz oddychać. Masakra. Już wychodzimy. Żegnamy się z tym pięknym miejscem i powracamy do szarej, brudnej, londyńskiej rzeczywistości. Żegnaj. Bye bye. Siema, powracam! Zrobiłyśmy polaroidy. Niektóre wyszły bardzo źle. Zaraz wam pokażemy. Recenzja. To jest taki na, na takie fajne dziewczyny z Tumblra, które chcą być sexy, ale im nie wychodzi.
Awkward.
Teraz <laughs> najlepsze zdjęcie. Moje najlepsze, moje ulubione.
Nie pokazuj!
To jest najlepsze zdjęcie na świecie.
Don't focus, don't focus.
Oj tam. <laughs> Opiekunka niepełnosprawnej.
Ej, w sumie na kamerce to nie wygląda tak źle.
No, ale zaraz zoomuję. Patrzcie, taka otyła, kole- <laughs> otyła opiekunka i jej niepełnosprawna e, podopieczna. Także <laughs> ty jesteś nie, niepełnosprawną.
Zgadnijcie, którą ja jestem.
<laughs>
I don't wanna love for Christmas.
There is just one thing I need.
Just one thing. Mm.
Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmiku chciałam wam pokazać, jak zrobić takie niesamowitego, e,
Nie, dwa.
niesamowite dwa warkocze. Jakie ty chciałaś? Dobierane?
No, takie tutaj, takie dwa. You know what I mean?
Jak zrobić warkocza?
Wiesz co?
Stań na łóżku.
Mogłam mniej włosów zabrać, bo się zaczyna tutaj. Chcesz, żeby się tutaj zaczynał?
Nie wiem.
Nie chce mi się tego robić. Wiesz, ile to zajmie?
Dobra, to... <laughs> Zostaw tak.
Jezus. Zła gehenna, już czuję ten ból. Noga mnie boli, nie mogę. Przyznaję się, jestem leniwa czasami. Nie, po prostu jak, jak ja sobie wyobrażam, ile jeszcze to potrwa, a ja chcę iść, to już mi się nie chce.
Okej, let's go.
Ale my idziemy? <laughs> Ale kto, ale kto tak powiedział?
Ale my idziemy?
A kto tak powiedział? Ale jak to idziemy? Ale gdzie idziemy? Do, ja do McDonalda?
No.
Um, w sumie sprze- sprawiło mi przyjemność nagrywanie tego vloga dzisiejszego. Tak wam, tak się z wami z, y, podzielę y, moimi przemyśleniami, że, że w sumie spoko, że w sumie mam nadzieję, mam nadzieję, że nikt mi nie ukradnie aparatu, bo tutaj się ludzie już czają, jakiś samochód podejrzany podjeżdża. Ludzie, wyszłyśmy, mamy McDonald'sa, a tutaj jest sobie kurczę bolek, lisek na, na, siedzi sobie na, no w lesie, no przecież ja zaraz nie popłaczę, to jest tak najsłodsze rzecz na świecie. Nie bój się. Jaki piękny. Siemano. Właśnie zmazuję make-up. Kładę się spać, więc tak zakończam mój vlog z moim niesamowitym make-upem, który zmazuję. Mam nadzieję, że vlog wam się podobał, bo w sumie fajnie się go nagrywało i fajna sprawa takie vlogi od czasu do czasu, więc zgadzasz się, Martina? No. Martina wszystko rozumie. Yy, do zobaczenia w następnych filmikach. Dawajcie mi znać, czy wam się taki vlog podobał. Um, pa! Dobranoc! Jest już pierwsza trzydzieści, ludzie. O tej porze to już minionki śpią nawet. Pa! Dobranoc!